Witajcie. Pora na opening kart, które kupiłem nad morzem. Tylko wam prawdziwe, nieprawdziwe. Czuj mnie to. Ważne, że kolekcjonerskie. Dla mnie liczy się to, żeby mieć kolekcję. Rayquaza Holo V MAX. Jedna w ogóle z lepszych kart, na którą polowałem. Tył karty. Armarouge. Great Tusk E X, prawdopodobnie wersja kolekcjonerska, bo formalnie, normalnie nie ma tyle E X. E X. Tu mamy karta z tyłu, holo wersja Serperior V, na którą też polowałem, bo jej nie mam. A tu mam ją na kopii. Się cieszę. Iron Treads E X. Holo od razu się depnął, na którego też polowałem tyle lat. Miraidon E X. Bardzo ładna karta. Koraidon E X Holo, naprawdę ładna karta. Nie musi być oryginalna.
那我们等下回家。等一下呢，我要帮你进行的是肺脏跟胸。
Ważne, że ma się w kolekcji. Jezus, oczywiście, że nie. Claw. Zwykła karta z tyłu, ładnie wygląda. Full Arcik Starly. Ładna karta bardzo. Greavard, też jedna z piękniejszych kart. Fidough, ładna karta bardzo. Pawmot, też ładna karta. Z tyłu oczywiście nie oryginał. Banette E X, piękna karta. Miraidon E X, jedna z piękniejszych kart, jak mi się udało dropnąć nad morzem. Toxicroak <coughs> E X. Oinkologne E X. Kolejna karta jest kolejna Banette E X. Oinkologne E X Holo, karta bardzo ładna. Great Tusk E X. Banette E X Holo, też piękna karta, bym powiedział. Spidops E X Holo, piękna karta, jeszcze jej nigdy nie miałem. Tarountula, ładna karta, której też nie miałem jeszcze. Wiglett, Full Arcik. Koraidon E X. Mam to, są karty kolekcjonerskie, prawdopodobnie nieoryginalne, ale mi to wisi. Za kilkanaście lat te karty będą sprzedawane, a teraz ludzie patrzą tylko i wyłącznie na karty kolekcjonerskie. Magnezone E X, piękna karta. Hetetron V MAX Holo Rare Card sześćdziesiąt sześć na sto pięćdziesiąt dziewięć.
Serperior V-Star Holo, piękna, piękna, bardzo piękna karta. Solrock Holo Full Art, mam go też na zwykłej. Zeraora V Max Holo, przepiękna karta. Drugi Holo Solrock na kopii. Rayquaza Holo Card. Regigigas V-Star Holo Card. Skuntank Holo. Duraludon V Max Holo Card, nie oryginał, ale za kilka lat i tak będą te karty warte dużo i będzie można je sprzedawać po trzydzieści czterdzieści złotych. Stoutland Holo. Konturne, piękna karta. Skeledirge, ładna karta, bardzo mi się podoba. Armarouge, Vivillon, Regidrago Holo Card, przepiękna karta. Kopia Stoutlanda V na Holo. Mawile V-Star, e, Mawile V-Star Holo Card. Charizard Holo Card. Leafeon Holo Card. I tu mamy powtórkę Regigasa V Holo Card z ceną. Podobało się? Zostaw coś po sobie. Dziękuję.